I ta Barcelona w 2011 Pepa Guardioli, kiedy wszyscy zaczęli się na niej wzorować, to był taki moment niesamowity.
Tiki taki.
To nawet nie chodzi o samą tiki-takę, bo tiki-taka była troszkę wypadkową jakości zawodników, którzy byli na boisku, ale sama taktyka, to jak on otwierał całe boisko i grał pod dużym ryzykiem, było niesamowite i dzisiaj wszystkie topowe kluby próbują się tym wzorować. Ale fizyczność i intensywność tego sportu jest na zupełnie innym poziomie. To znaczy dzisiaj ktoś, kto nie jest świetnym atletą, na szczęście bramkarze są z tej zasady <laughs> wykluczeni. Dzisiaj ktoś, kto nie jest super atletą, nie jest w stanie grać na wysokim poziomie.
Ale czy to nie...
A wtedy widziałem wielu.
A czy to nie jest tak, że teraz taki George Best, Paul Gascoigne, że teraz nie ma szans na to, żeby sobie pozwolić już na...
Mhm.
Musi być dieta, tu nie ma szans.
Nie będzie takiego zawodnika. No nie będzie takiego zawodnika, bo i ta intensywność, i to, ile trzeba biegać, i taktyka, która wymaga od ciebie tego biegania, sprawia, że mówię mniej więcej liczby prawidłowe. Dzisiaj taki zawodnik jest rozpoznany po 5 minutach meczu.
Okej.
Dzisiaj grałoby się w 10.